Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Marvel Super Heroes na moim kanale. Słuchajcie, lecimy z kolejną misją. Jesteśmy niewidzialną kobietą. O nie, już nie zdążyłem. Niewidzialną kobietą i panem fantastycznym. Także teraz lecimy z misją i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Deep in Central Europe lies a small nation known as Latveria, ruled by Victor Von Doom. Don't let the rustic look of Dr. Doom's castle fool you. It has incredibly advanced weaponry hidden behind its stone walls. Even really good internet.
Słuchajcie, będziemy w Europie Środkowej, kumacie! W Europie Środkowej będziemy.
You call it the Fantasticar.
Także to może być Polska, to mogą być Niemcy, to może być co innego.
Whew. Does it come with satellite radio?
Ale będziemy w Latverii, będziemy walczyć z doktorem Doomem chyba.
We're entering Latverian airspace. Local weather is dreary with an 80% chance of bad guys.
No bo jak tutaj zamek Dooma, no to będziemy walczyć z Doomem, co nie?
And 100% chance of incoming fire.
Setting the Fantasticar to autopilot so we can jump in.
Human Torch and I will secure the landing zone.
Okej, skaczemy. O kurde, o kurde, skaczemy znowu.
Boys, I think we've been spotted.
Zaczyna się jak ta misja z Thorem, tak się to zaczyna.
Watch out!
Rock beats explosives, right?
O kurde.
There it is! Everyone get ready!
Dobra.
What do you know?
No wszystko tutaj trafiam.
Johnny came through for once!
Ło. Ej, ja tam coś ominąłem chyba. Ale chyba to była puszka. No to w sumie dobrze, że to ominąłem. Jakieś roboty w nas strzelają. Ciekawe. O kurde. O, zginiemy? A nie. Nie zginęliśmy, bo niewidzialna kobieta nas uratowała. Ten się w ogóle w ten zmienił.
I saw this in a movie once.
W ten się zmienił.
Green Goblin's here.
Zielony goblin? To my z zielonym goblinem będziemy wreszcie walczyć, czy z doktorem Doomem?
Doom's hiring every baddie he can find. Wonder what kind of benefits he offers.
Must be decent.
Bo nie wiem.
He's got an army of security guards, too.
O kurde. No to walczymy.
Then, I believe some clobbering's in order.
Ah, Sue, you ruined my line.
<laughs> Dobra.
Director Fury, come in! We've been knocked off course.
Walczymy. Walczymy. Od razu. Nie gadamy.
Please respond.
Walczymy.
It's no use. Something's interfering with our comm signal. Doom must have a jamming device nearby.
Walczymy tu. Wszystkich pokonujemy. Dobra. Daj sobie jeszcze kasę wezmę. O! Spadaj stąd. Dobra. Tutaj jest dla mnie, dla pana fantastycznego. Tutaj by się Jean Grey przydała.
A może ona? Aha, bo ona też ma moce telepatyczne. Rozumiem. Bo pokazuj się. No kurde. Chyba to niech ta będzie. Okej. Okay. Teraz w sumie jeszcze to sobie zniszczę. Bo tutaj coś widzę dla stwora. Tego. On się nazywa stwór. Dobra. Dobra, teraz możemy zniszczyć. Mamy coś w ogóle do zapisania. Zapiszmy. Dobra. No, zniszcz to. Może jednak on. Niech to niszczy, co? Dobra. No i tutaj teraz stwór. Bo on się tak nazywa, nie wiem dlaczego. Aha, i tutaj mamy do rzucenia teraz. Dobra, tutaj fantastyczny się przyda. Pan fantastyczny. Tylko sobie jeszcze najpierw coś tutaj zniszczę. No dobra. Teraz tutaj się trzeba wepch ten zrobić. Tutaj go pokonać. Okej. I tu... Aha, ona tutaj jest potrzebna. Ona jest za Kapitana Amerykę. No tak, bo ona sama jest tarczą i ona po prostu ich to też tak może zrobić jak Kapitan Ameryka. Okej. I co tutaj możemy zrobić? A, to naładować. Dobra, już rozumiem. To musiałem naładować, bo tutaj teraz ścieżka nam się zrobiła. Okej. Zniszczmy sobie coś od razu. Dobra.
That dish looks like the source of the interference.
Tutaj dla stwora jest.
Got to disable it.
I mamy jakąś antenę wielką. Dobra. Stwór, chodź.
It's clobbering time!
Dobra. O. I co teraz? Dobra, rzućmy po prostu. Mnie to nie interesuje. Giń! Ty też. Dobra. Jest coś do zbudowania i dla pana fantastycznego.
Alter your shape into something useful here.
Co on się stał wiertarką? On się zmienił w wiertarkę. XD? Dobra. Tutaj też mamy dla pana. To co to? H. To kliknijmy. Mieliśmy tylko w to kliknąć. No też mi się tak nie wydaje. Ale jak widać tak. To jest antena jakaś.
Come in. Fantastic Four, do you read me?
Dobra.
Loud and clear, Director Fury. We've taken down a comm tower that was blocking our signals.
I'm on the other side of the castle.
Także dobra, idziemy tutaj.
We could do with some backup, quick.
Tutaj coś widzę dla stwora. Tutaj coś widzę dla stworka.
Why don't you show off your disappearing trick?
Dobra, stwór, chodź tu. Hops. Wow. Dobra, teraz tutaj kobieta się przyda. Dobra. Aha, to tak trzeba ułożyć, dobra. No to tak złóżmy. I teraz mamy ścieżkę. Gincie! Okej. Pokonani są. Okej, tutaj tak niszczymy. Dobra. Jako niewidzialna kobieta naciśnij K, by aktywować niewidzialność. No dobra. Aha, ta osłona jej daje jakby tą niewidzialność. Rozumiem. To mamy jakiegoś kogoś, jakiegoś robota, który naprawia coś i się włączył jakby ta ostrzeżenie jakby, nie.
You should be able to move certain objects with your powers.
No, że nie można przejść, lasery się włączyły. Dobra. Także tam coś było. I teraz co? Aha, atakują. Dobra. Dobra. Ops. Tutaj coś widziałem dla fantastycznego, więc dobrze, że nim jesteśmy. O, tutaj. Właśnie to. Tak, to jest dla niego. No kurde, ile ich tutaj jest? Giń! I ty też. O. Przez ścianę go załatwiłem. Dobra. Lecimy tutaj. Ale mi ścięło. Dobra.
Lasery się wyłączyły i kamera też. No i dobrze, teraz można przejść. Tak normalnie. No kurde, zostawcie nas! Idź ty, potworze. Dobra. Co teraz? Tutaj coś dla stwora jest. No stwór, chodź. Dobra. Idziemy. Banks. Zniszczmy sobie jeszcze to, co mi szkodzi. Dobra. Niszczymy. Wszystko. No. Dobra. Tutaj niewidzialna kobieta. Ona jakoś nie umie latać, dziwne. Dobra. Fantastyczny. Chodź tu. Panie fantastyczny. Dobra. I teraz jak w drugiej misji... O! Nie! Nie trafiłem! Kurde! Jeszcze raz. Drugie podejście, jak w drugiej misji. Hop, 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 hop. O, udało się teraz. I dobrze. Dobra. Tutaj teraz ciągniemy. O! Tutaj teraz znowu dla fantastycznego. W co on się zmienił? Jakieś naładowanie? Baterię on się zmienił. <gasps> O kurde. Dobra, są tu przeciwnicy. Pokonajmy ich. Dobra. No zostaw mnie. Dobra. O, pan pochodnia jest. Znaczy ludzka pochodnia, nie pan pochodnia. Dobra. Także idziemy dalej. Tutaj teraz takie coś. Tutaj teraz do zapisania mamy. Dobra. Tutaj też coś do zniszczenia? Nie, chyba tutaj nie. Tutaj chyba nic nie ma. Ale tutaj za to coś jest. No i jest elegancko. Dobra. Musimy zdobyć prawdziwego wyznawcę. To jest cel. Ja w każdej misji zdobywam. Dobra, stwór. Ale wiesz, że ciebie widać na kamerze? No i teraz ten nam wyłączy, no drogę, no. No dlaczego ty to zrobiłeś? No stwór, no. Dobra, to teraz trzeba... Aha, tutaj niewidzialna kobieta się przyda. Nie, jej niewidzialność.
Dobra. Jest tutaj zwykły... O, zostaw mnie ty. Dobra, tutaj zniszczymy. I coś tutaj... A, tutaj dla jej mocy coś jest. Okej. I teraz energia przestaje działać i nie mamy kamery. Świetnie. Pan fantastyczny, przydasz się tu. Teraz H. O. I działa. Znowu nam ścieżka działa. Elegancko. Idziemy dalej. Dobra. Idziemy. Dobra, coś dla niego widzę, coś zniszczymy. Dobra. Hops. Ciągniemy. O. Dobra, teraz mamy tutaj ścieżkę. Okej. Siema. Ej, znowu ktoś prosił o pomoc, ten Stanley. Tylko kim jest ten Stanley? Ja się tak pytam. Idźcie stąd! Wy potwory! O, pokonałem. Dobra. Niszczymy. O, co? Co się stało? Czego mnie tak wywaliło w powietrze? Może te klocki są jakieś przeklęte? Nie wiem. Dobra. Tutaj coś trzeba. A, wiedziałem. Coś trzeba zbudować. Zbudujmy. Aha, tutaj dla niej, ale na razie żadnych laserów nie widzę. Więc to może za chwilę. Aha, to jest dla stwora, dobra. Ej, gdzie stwór? A tutaj. Dlaczego ty tutaj nie przyszedłeś? O, dobra. I teraz tutaj. Okej. I teraz tutaj niewidzialna kobieta. O! I co, możemy ich pokonać? Nie. Nic nie możemy niszczyć. Ten tu naładować to? Nie. A tu trzeba. Dobra, już widzę. To trzeba było naładować. No dobra. Dobra, dobra. Idziemy. I, o, kurde, ile ich tutaj jest? Gińcie! Ale laguje, kurde. Ho. Dobra. Niszczymy ich.
Okej. Ruch niewidzialnej kobiety. Banks. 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 Gincie. Chyba zmieńmy się na pochodnie. Okej. O, dobra. Chyba wszyscy pokonani. Dobra. Jeszcze Nick Fury nam został. No co mnie tak laguje, co? Nie wiem. Dobra. Chyba tutaj już wszystko zrobiliśmy, więc możemy iść dalej. A tutaj jest coś do roztopienia. Zobaczmy, co to. I coś mamy do zbudowania. A, to jest 1 na 5. To nie, to na 100%. Chyba tutaj stwór. Chodź. Banks. Rzuć sobie gdzieś. O, dobrze. Rzuciłeś w kamerę. Ciesz się. Po prostu się ciesz. Kamerę mi popsułeś. Dobra. Chodzimy. Chodź tutaj, pochodnio. W sumie nie musimy się wspinać, bo my możemy zrobić tak.
I've got bad news. The only way to bring the lift down is to trigger the alarm, which I bet will bring us a lot of unwanted attention.
Nick Fury! O kurde, ale on super.
Triggering the alarm? Isn't this supposed to be a surprise attack?
Ciekawe, jak się nim walczy tutaj. Zobaczmy. On ma karabin, on ma pistolety. Ale no to fajnie. Tutaj ludzka pochodnia coś musi popsuć. Znaczy... No kurde! A jak on tutaj wskoczył? A dobra, tutaj tak. Tutaj tak. I tutaj dla niej jest coś. Mhm. I teraz. A, to teraz zadziałało. Fajnie. Dobra. Idźcie stąd. Dobra. Idziemy tutaj. Pan fantastyczny. Wcale taki fantastyczny nie jesteś, wiesz o tym? Jesteś jak Elestyna?
That's our ride, team.
Elastyna? Chyba tak ona miała. Z nie ma mocny.
Playtime's over already.
No dobra, tutaj widzę dla pochodni. O, dobra. Od razu sobie zeskakujemy. Dobra. Dlaczego wy tam musieliście wejść? Nubki. Ło! Ej, ale super ruch. Tego ruchu nie widziałem. Fajnie. Dobra. A tutaj jest jeszcze cwaniaczek. Dobra. Aha, tutaj teraz trzeba to wyciąć.
Okej. Ile klocków? Ja nie mogę. Dobra.
Is it hot in here? Or is it just me?
Niszczymy tutaj. I chyba Nickiem Furym teraz sobie będę tutaj. No i wszyscy muszą wejść.
Excelsior!
Wszyscy. Dobra. I co teraz? A, teraz zadziałało dopiero. No to coś za długo. Dobra, mamy cutscenkę.
What? No Spider-Man?
Zielony goblin?
I do so enjoy winding him up.
To my z goblinem będziemy walczyć. Myślałem, że z doktorem Doomem.
He won't give up.
No szkoda. Dobra. Okej, mamy potworki jego. Czy to doktora Dooma? No bardziej doktora, bo zielony goblin tak nie wygląda.
Take this!
O kurde, dobra.
Dumb drones. I'll deal with you myself.
Kolejny boss tej gry.
We need to get him off his board.
Ciekawe, jaki będzie ostatni boss. Tego akurat nie wiem. Może doktor Doom, a może Loki. Czy to jest O kurde, on czymś tutaj strzela. Czy to jest coś do zbudowania? A, dobra, to jest dla stwora coś.
Come on, big ugly orange rock. You think you can stop me?
Dobra, stwór. Dlaczego on mi to zniszczył? No, zostaw mnie ty. Dobra. Jeszcze raz. Teraz w niego. O! Dobra.
Pathetic little...
Zadziałało. O, dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj go. Dawaj go. Dobrze.
Time to fly, nothings.
Kurde, coś wzywa. No ale dobrze, chociaż go trochę serduszek. Troszeczkę serduszek mu odjęło. Dobra. Teraz ten stwór jak Hulk. Jesteś jak Hulk. Pamiętaj. Dobra. Banks. Banks. Gdzie on jest? Goblinie, gdzie jesteś? Aha, on znowu sobie lata. No co to było?
Destroying the Fantastic Four. What a pleasant surprise.
No dlaczego to mnie... Ja od razu ginę. Co jest grane? Te potwory mnie mają na hita, czy co? A to jest znowu coś do zbudowania. Teraz takie coś mamy. Aha, teraz dla niej. Coś.
Haha!
Now, this is it, you worms!
Fajne. Dobra. Niszczymy. Niszczymy. Dwa serduszka mu zostały. Jedno. No i już go nie można pokonać. Jedno serduszko mu zostało. To już prawie koniec. No. Dobra. Niszczymy. Niszczymy ich wszystkich. Kurde. Aha, bo on bomby tutaj rzuca i ja od razu ginę. On rzuca tam, gdzie ja jestem. A myślisz, że mnie teraz pokonasz? Nie, zielony goblinie. Oj nie. Dobra. Teraz jest tutaj.
This is getting dull without the spider to keep me entertained.
Chyba teraz tutaj pan fantastyczny się przyda, bo coś tam jego widzę. Także tutaj coś dla niego teraz. Możesz się wykazać. Kurde, w co on się zmieni? Aha, w nadajnik.
I don't believe it. You won't get away with this!
No, jedno serduszko, ostatnie. Chodź tu. Chodź na solo. I pokonany jesteś. Widzisz? Dobrze ci tak. O nie, ludzka pochodnia. To jest srebrny surfer. Jednak będziemy z doktorem Doomem walczyć.
Fools! Don't force me to use Dr.
O kurde.
Doom's Doom Ray of Doom.
Promień Doom Doom.
Does that look like a ray gun to you, Reed?
Usually ray guns use focused light, whereas this appears to use cosmic energy.
Chyba że nam doktor Doom ucieknie. Nie wiem.
Why don't you just ask him? Villains love to talk about their stuff. Hey, Doom, what is that thing?
Oh, you'd like to see it in action? Very well.
Loki. To jest Loki. I co on robi? <gasps> O mój Boże. Loki pomógł doktorowi. No, dobra. Co jest doktorku odblokowaliśmy? Ukończyliśmy, co jest doktorku. Odblokowaliśmy stwora. Nick Fury odblokowaliśmy. Doombota. No wiedziałem, że to są doktora. I zielonego goblina odblokowaliśmy. Super. Nasza łączna kasa. Dobra. Mamy prawie 2 miliony kasy. Oczywiście prawdziwy wyznawca.
Hey,
I mamy 0 puszek. I kolejne dwa złote klocki. No dobra, kontynuuj tryb fabularny, co nie?
Shield Helicarrier, this is Fury. Hill, are you there?
Here, sir.
Listen, we've located our silver friend. We'll bring him back to the carrier. Doom is taking off with Loki. That's a bad match.
No, czyli oni szukają srebrnego surfera, tak?
Bad for us. Can you locate them?
We can.
Just like you can track me anywhere, apparently.
Dobra.
They're headed out to sea, sir.
Contact Professor X and see if he can spare some mutants to help us track down all of Doom's associates.
Kurde, Profesor X?
Yes, sir.
Będziemy z X-Menami. <laughs> Dobra. Maria Hill nie lubi Ironmana chyba.
Loki and Dr. Doom are heading out over the ocean, possibly looking for more cosmic bricks. We need you to fly out there and find them.
Loki i Doktor Doom zmierzają nad ocean. O kurde, to teraz ocean będziemy mieć?
What is Brother Loki thinking, associating with this villainous Doom character?
Jesteśmy Iron Manem i Thorem.
Shall bash some sense into him.
Super. Ulubiona moja misja będzie.
Take it easy, Hammerhead.
No bo są dwaj najlepsi bohaterowie.
We need to find him first.
Ej, w sumie czekajcie, ja chcę zobaczyć... A nie, nie mogę zmienić sobie postaci. No szkoda. Słuchajcie, to by było na tyle. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał. I do następnego razu. Cześć. I szczęśliwego nowego roku. Pa!